Co to oznacza dla Europy?
Ялты-2. Решения о будущем Украины могут быть приняты без ее участия, а ЕС поставят перед фактом.
Ryzyko Jałty druga. Decyzje dotyczące przyszłości Ukrainy mogą zapaść bez jej udziału, a UE zostanie postawiona przed faktem dokonanym.
Легализация захватов. Под видом мирного процесса закрепляются аннексии и военные трофеи.
Legalizacja konfiskat.
Ослабление трансатлантической солидарности.
Aneksje i trofea wojenne są konsolidowane pod płaszczykiem procesu pokojowego.
Двусторонний формат исключает Брюссель и делает его заложником американо-российских договоренностей.
Osłabienie solidarności transatlantyckiej.
Манипуляция нарративом.
Format bilateralny wyklucza Brukselę i czyni ją zakładnikiem porozumień amerykańsko-rosyjskich.
Перевод ответственности с агрессора на жертву и обоснование территориальных уступок как неизбежных.
Manipulacja narracją.
Думайте, делайте выводы и не дайте себя обмануть.
Przerzucanie odpowiedzialności z agresora na ofiarę i uzasadnianie ustępstw terytorialnych jako nieuniknionych.
С вами была программа «Империя лжи». США в преддверии саммита просят Киев реалистично и адекватно оценить обстановку на фронте, имея в виду военный потенциал противника.
Przed szczytem Stany Zjednoczone proszą Kijów o realistyczną i adekwatną ocenę sytuacji na froncie, biorąc pod uwagę potencjał militarny wroga.
До встречи Путина с Трампом остается всего 2 дня.
Do spotkania Putina i Trumpa pozostały tylko 2 dni. Spotkam się z prezydentem Putinem.
I'm going to meet with President Putin.
Nie możemy pozwolić Putinowi wygrać tej wojny.
We cannot allow
Europejczycy nie powinni być biernymi obserwatorami.
Мы не можем позволить Путину выиграть эту войну.
Pokonali Hitlera, pokonali Napoleona. W związku z tym stało się wiadome, że negocjacje odbędą się w Anchorage, największym mieście na Alasce, w bazie wojskowej Elmendorf-Richardson.
Европейцы не должны быть сторонними наблюдателями. They beat Hitler, they beat Napoleon.
Według CNN, biorąc pod uwagę okres świąteczny, jest to jedyne miejsce na Alasce, które spełnia kryteria bezpieczeństwa.
Итак, стало известно, что переговоры пройдут в Анкоридже, самом большом городе на Аляске, на военной базе Элмендорф-Ричардсон.
Sekretarz stanu Rubio nazwał spotkanie wstępnym i powiedział, że Trump, jak się okazuje, chce spojrzeć Putinowi w oczy.
По данным CNN, имея в виду курортный сезон, это единственное место сейчас на Аляске, которое отвечает критериям безопасности.
Biały Dom poinformował, że część negocjacji odbędzie się tete-a-tete, nawet bez delegacji. Karoline Leavitt, rzeczniczka prasowa Donalda Trumpa, powiedziała, że Stany Zjednoczone Ameryki są zaszczycone możliwością przyjęcia Putina, co oznacza koniec izolacji.
Госсекретарь Рубио назвал встречу ознакомительной и рассказал, что Трамп, оказывается, хочет посмотреть в глаза Путина. Белый дом сообщил, что часть переговоров при этом пройдет тет-а-тет, даже без делегаций.
Obejrzyj nasz raport. Obecny szczyt w Departamencie Stanu nazywa się szczytem rozpoznawczym.
Нынешний саммит в Госдепартаменте называют ознакомительным.
Prezydent nie nazywa go spotkaniem negocjacyjnym.
Президент не называет это встречей для переговоров. Это не он инициировал встречу.
Nie on je zainicjował. Jak już wspomniałem, celem jest zrozumienie, co się dzieje i ocena potencjalnych możliwości.
Как я уже говорила ранее, цель понять, что происходит, и оценить, что может быть возможно.
Słowo negocjacje jest tu zatem nieadekwatne.
Поэтому слово «переговоры» здесь вряд ли уместно. Если верить журналу «Экономист», Трамп готовит ультиматум для Европы и Украины.
Według Ekonomista Trump przygotowuje ultimatum dla Europy i Ukrainy.
Либо уступки с новой архитектурой безопасности в Евросоюзе, либо жизнь без американских спутников, оружия и разведки.
Albo ustępstwa w sprawie nowej architektury bezpieczeństwa w Unii Europejskiej, albo życie bez amerykańskiej broni i satelitów wywiadowczych. Dlaczego nie zaprosić Zełenskiego na ten szczyt?
Почему бы не пригласить Зеленского на этот саммит?
Kto podjął decyzję o niezaproszeniu go?
Чье это решение не приглашать его? Это было решение президента или президента Путина?
Czy to była decyzja prezydenta, czy prezydenta Putina? Do tego spotkania doszło, ponieważ prezydent Rosji za pośrednictwem swojego specjalnego wysłannika Steve'a Witkoffa poprosił prezydenta Stanów Zjednoczonych o spotkanie.
Эта встреча произошла, потому что президент России через спецпосланника Стива Уиткоффа попросил президента США о встрече. Как вы все знаете, Уиткофф ездил в Россию, чтобы провести разговор с Путиным по его просьбе, и президент соглашается на эту встречу по просьбе президента Путина.
Jak wszyscy wiecie, Witkoff udał się do Rosji, aby porozmawiać z Putinem na jego prośbę. A prezydent zgadza się na to spotkanie na prośbę prezydenta Putina.
Цель этой встречи для главы государства получить лучшее понимание того, как мы можем положить конец этой войны.
Celem tego spotkania jest lepsze zrozumienie przez głowę państwa, jak możemy zakończyć tę wojnę.
И я думаю, что для президента США встреча в одной комнате с президентом Лицом к лицу, а не телефонный разговор,
Myślę, że gdyby prezydent Stanów Zjednoczonych spotkał się z prezydentem Rosji twarzą w twarz w jednym pomieszczeniu, a nie przez telefon, Trump lepiej zrozumiałby, jak zakończyć tę wojnę i dokąd ona zmierza.
даст Трампу наилучшее понимание, как закончить эту войну и куда все движется. Часть встречи пройдет тет-а-тет, без участия делегаций.